Elo, cześć, subskrybuj mój kanał, dawaj łapki w górę i dzisiaj nagrywamy yy, film z Kubą. Zapraszam Kubę. Be- film będzie yy, wyzwania. Mamy przyszykowane wyzwania dla siebie i będziemy dostawać punkty jak w poprzednim filmie.
Tak, tak.
Więc widzimy się w pierwszym wyzwaniu. Kuba, zatańcz makarenę na pasach.
No.
Zaczynamy! Pod koniec będą wszystkie nasze punkty. Dostaję wyzwanie od Kuby,
Skacz na jednej nodze przez dwie minuty.
więc ustawiamy timelapsa i widzimy się zaraz. Dla Kuby musi przyjechać jakimś rowerem i nieznanej osobie.
No to już
Znaczy znanej, ale
nieznanej dla mnie.
rodziny, nie dla rodziny.
No.
Więc widzimy się, jak będzie to robił. <laughs>
Dobra widzowie, teraz lecimy pod dom nieznajomej osoby. Ciekawe, czy mi da pożyczyć, pożyczyć roweru. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Da mi pani <laughs> pożyczyć roweru?
Proszę bardzo, weź sobie, chłopczyku kochany.
Dobrze, dobrze. Dziękuję.
Proszę.
Jest widzowie, dała nam. Ta, teraz lecimy po rower. Ten malutki wezmę. Zobaczcie, jaki fajny. To jest B M X. Co jest, ale fajnie. Teraz Sebastian będzie miał kolejne wyzwanie. Będzie musiał z kimś obcym y, zagrać w papier, kamień, nożyce.
Ojoj. Muszę wygrać.
<laughs>
Ja mam dla ciebie mocne wyzwanie.
Jakie?
Wypijesz coś, coś niedobrego. Mój kolega to próbował i prawie, no, wiadomo co.
Aha.
Masz tutaj sok z buraków. Zakrywaj to. Masz sok z buraków i jak go wypijesz, dostaniesz troszkę punktów. A jak nie wypijesz, to dostaniesz troszkę.
To jest...
Mało. Więc widzimy się, jak będzie pił.
Dobra, nała... Dobra. Teraz jest bardzo słabe wyzwanie.
Znaczy dla mnie dobre.
Uuu, ale fajny soczek.
Pokaż do kamery, jak to jest. Fuj.
Mm.
Pijemy! Pokaż, jak, pokaż, jak je zerujesz.
<laughs> Dobra, nie, nie, nie. Pijesz to? Ale to już wyplułeś. Ale musisz to wypić. Tutaj piękny zachodzik. W tle pije sobie <laughs> Kuba. Nie będę pokazywał jak to, bo to troszkę niefajne. Jak, jak chce ci się wiesz, to mów. Dobra? Jak chce ci się ten, to mów. Pijesz czy nie? Czyli stop.
Nie, stop, stop.
Czyli nie zaliczasz punkta. Tak?
Tak.
Za spróbowanie tylko.
Tak.
Dobra.
Teraz Sebastian dostanie bardzo fajne wyzwanie. I bardzo łatwe. Masz zawisnąć na poprzeczce.
Dobra, to widzimy się, jak będę to robił. No bo jest to same.
Dostanie. Myślę przez pięć sekund.
Zasłaniasz. Teraz zadanie, to co ja niedawno miałem. Papier, kamień, nożyce. Więc no.
A to, to będzie takie w miarę do zrobienia.
Wow, każdy to by zrobił. Ja zrobiłem, więc...
No. No, ja też zrobię.
Skąd wiesz?
No zrobię, wiem to.
Dobra, widzimy się, jak Kuba będzie robił.
Teraz Sebastian będzie miał kolejne wyzwanie. Przejechać się czterema pojazdami.
Widzimy się, jak będę robił zadanie. Wiedzieć, biorę wszystkie pojazdy z swojego domu, więc no. Dla ciebie mocne wyzwanie. I du- dużo punktów zbierzesz, jak będziesz, jak zrobisz to.
Jak wytrzymam? Czy o co chodzi?
Też. Coś mocnego.
Uuu.
Czekaj, w ustawie, dobra. Mm, widzimy się, jak będziesz jadł. Jadł. Sostry. Masz już na łyżeczce, więc spróbujesz. Znaczy jesz. Proszę bardzo.
Uuu.
Ostry?
Trochę.
Ale...
Uuu.
<coughs> Mleko, ale nie mam mleka, jakbyś wiedział. Nie ruszaj się tak, bo ja cię nagrywam.
Trochę ostry.
Troszkę.
No. Troszkę. Troszkę ostry.
Troszkę.
Tym akcentem kończymy odcinek. Nara. Wszystko mnie piecze. Ah.